Lewitator magnetyczny. Jest to urządzenie złożone z cewki i układu sterującego. Tutaj widzimy laser, który wysyła wiązkę, która kieruje się na fotorezystor. Tutaj mamy metalowy przedmiot, metalową kulkę, którą zaraz będzie po prostu lewitować pod elektromagnesem. Teraz włączam światło laserowe. Elektromagnes działa. Bierzemy metalową kulkę. Zawieszamy ją na granicy i widzimy, że lewituje ona w powietrzu. Tym sposobem pokonujemy grawitację ziemską. Po wyłączeniu napięcia kulka spada.